Wyciąg z karty kredytowej leżał otwarty na stole w kuchni, cicha zdrada zapisana cyframi. siedemnaście tysięcy dolarów. Nazywam się Marta Lansden. Mam sześćdziesiąt dwa lata, jestem emerytowaną nauczycielką szkoły podstawowej i wdową. Mój mąż, Gerald, zmarł cztery lata temu na raka trzustki. Od tego czasu mieszkam sama w domu, który kupiliśmy razem, gdy mieliśmy po trzydzieści kilka lat, starając się zachować poczucie normalności w świecie, który nie był mi już znany. Trzy lata temu dodałam moją córkę, Hayley, do mojej karty kredytowej tylko na wypadek nagłej potrzeby. Chciałam, żeby czuła się bezpieczna, budując swoje życie. Zawsze była dramatyczna, zawsze trochę się spóźniała, zawsze zamieniała drobne kryzysy w sytuacje alarmowe. Myślałam, że jej pomagam, że jestem dobrą matką. Teraz przed moimi oczami leżało wyciągi z karty kredytowej, strona po stronie, z opłatami za ślub, kwiaciarnia, zaliczka za catering, luksusowe miejsce, o którym nigdy nie słyszałam. Enchanted Valley Floral, trzy tysiące dwieście dolarów. Silver Crest Banquet Hall, osiem tysięcy pięćset dolarów. Maison Rouge Catering, cztery tysiące osiemset dolarów. Nie zapytano mnie o zdanie, nie poinformowano mnie nawet. Po prostu wystawiono mi rachunek. Hayley wychodziła za mąż za sześć tygodni i najwyraźniej to ja miałam za to zapłacić. Przesuwałam palcami po liczbach, a każda z nich bolała jak skaleczenie papierem. Na początku nie byłam zła, tylko oszołomiona, tak jak wtedy, gdy zdajesz sobie sprawę, że telefon dzwonił z domu. To nie była kradzież tożsamości, to było coś gorszego. To było poczucie, że coś mi się należy, opakowane w miłość. Siedząc tam, w promieniach porannego słońca prześwitującego przez żaluzje i ogrzewającego drewno kuchennego blatu, który Gerald zainstalował z okazji naszej dwudziestej rocznicy ślubu, zdałam sobie sprawę z czegoś głęboko bolesnego. Miłość w mojej rodzinie miała swoją cenę, a ja zbyt długo płaciłam za ten rachunek. Nie miałam zbyt wiele czasu, aby przetrawić ten szok, zanim usłyszałam trzask drzwi wejściowych. Mamo, muszę pożyczyć samochód na wieczór, usłyszałam głos Travisa z korytarza. Mój syn, trzydzieści cztery lata, niedawno rozwiedziony, wrócił do domu sześć miesięcy temu. Tylko na chwilę, powiedział. Powinnam była wiedzieć. Travis miał talent do zamieniania tymczasowych sytuacji w stałe rozwiązania. Odkąd się wprowadził, nie wyłożył ani grosza na rachunki, nie mówiąc już o pomocy w domu. Nie wszedł do kuchni, tylko krzyczał swoje żądania jak współlokator, który uważał mnie za zarządcę budynku. Jedziemy obejrzeć to mieszkanie w Oak Ridge, dodał. Tasza czeka tam na mnie.
Tasza, jego dziewczyna, instruktorka jogi, która spędzała więcej czasu w moim salonie niż ja. Rano medytowała, zostawiając wszędzie rozrzucone kadzidła i kryształy. Kiedyś wspomniałam, że dym przyprawia mnie o bóle głowy. Travis powiedział, że jestem negatywnie nastawiona. Nieprzyjazna. Musisz się otworzyć, mamo, powiedział mi, jakbym to ja była problemem we własnym domu. Travis, powiedziałam, starając się zachować spokojny ton. Możesz tu podejść? Wszedł do kuchni, już zirytowany, z telefonem w ręku, ubrany w dżinsy, które kupiłam mu w zeszłe święta. Co się dzieje? Spieszę się. Przesunęłam w jego stronę wyciąg z karty kredytowej. Wiedziałeś o tym? Ledwo rzucił na to okiem, po czym wzruszył ramionami. Tak, odpowiedział. Hayley o tym wspominała. Posłuchaj, mamo, to tylko pieniądze. Masz dom, emeryturę. Nic ci nie będzie. Właśnie w tym momencie, w tej sekundzie zdałam sobie sprawę, że moje dzieci nie postrzegają mnie już jako człowieka. Dla nich byłam zabezpieczeniem z limitem kredytowym. Tej nocy nie mogłam zasnąć. Ciągle widziałam te liczby. Trzy tysiące dolarów za kwiaty, osiem tysięcy dolarów za salę, prawie pięć tysięcy dolarów za jedzenie. Pomyślałam o Geraldzie. Byłby wściekły nie tylko z powodu wydatków, ale także z powodu zuchwałości. Tuż przed północą przyszła wiadomość od Hayley. Cześć, mamo. Czy możesz pokryć ostatnią zaliczkę za catering w przyszłym miesiącu? To tylko dwie tysiące dolarów. Ubezpieczenie na życie Geralda powinno to pokryć, prawda? Jesteś najlepsza. Długo wpatrywałam się w wiadomość. Potem zrobiłam coś, czego nie zrobiłam przez trzydzieści cztery lata macierzyństwa. Skasowałam ją, nie złośliwie, ale dla jasności. W końcu zrozumiałam, że milczenie nie jest uprzejmością, milczenie jest pozwoleniem. Usiadłam w starym fotelu Geralda, w którym zwykł drzemać z książką otwartą na piersi. Dom skrzypiał wokół mnie tak samo jak zawsze. Pomyślałam o tym, jak ciężko pracowaliśmy, aby zbudować stabilne życie, życie, które miało zapewnić mi bezpieczną starość. Zamiast tego wysysałam je do cna, jednym niewdzięcznym żądaniem za drugim. Koniec z tym. Do rana miałam listę.
Prawdziwą listę. Po pierwsze, zadzwonić do firmy obsługującej kartę kredytową. Zgłosić nieautoryzowane transakcje, zamrozić konto, rozpocząć proces sporu. Po drugie, zadzwonić do banku. Cofnąć Travisowi dostęp do mojego konta bieżącego i oszczędnościowego. Anulować kartę debetową, której używał jak kieszonkowego. Po trzecie, zadzwonić do mojej prawniczki, Janet Morrison, tej samej kobiety, która pomogła mi załatwić sprawę Geralde. Musiałam zmienić testament. Nie chciałam zemsty, chciałam ochrony. Bo jeśli moje dzieci widziały we mnie tylko źródło korzyści, kiedy im coś dawałam, to nadszedł czas, żeby dowiedziały się, co się stanie, kiedy w końcu przestanę. Miłość, którą ofiarowywałam przez dziesiątki lat, została pomylona z obowiązkiem. To nieporozumienie skończyło się dzisiaj. O dziewiątej rano wykonałam wszystkie telefony. Karta kredytowa została zablokowana. Bank potwierdził, że karta debetowa Travisa przestanie działać do południa. Janet umówiła mnie na spotkanie o szesnastej, aby rozpocząć proces zmiany testamentu. A ja czułam się lżejsza niż od lat. Ten spokój trwał do godziny dziesiątej trzydzieści siedem, kiedy zadzwonił mój telefon. Hayley. Nie odebrałam. Potem jeszcze raz i jeszcze raz. Po czwartym sygnale odebrałam. Mamo, dzięki Bogu. Coś jest nie tak z twoją kartą. Dzwoniła kwiaciarnia i powiedziała, że płatność nie przeszła. Wiem, odpowiedziałam spokojnie. Karta została zablokowana. Pauza. Co? Dlaczego? Ponieważ nie autoryzowałam wydatków ślubnych w wysokości siedemnastu tysięcy dolarów. Kolejna przerwa. Potem usłyszałam zbyt dobrze znany mi głos, słodki, namawiający ton, którym posługiwała się jako nastolatka, gdy rozbiła samochód lub nie zdała egzaminu. Mamo, daj spokój. Możemy to naprawić. Po prostu zadzwoń do nich i wyjaśnij. To wszystko pomyłka. To nie jest pomyłka, powiedziałam. Użyłaś mojej karty bez pozwolenia. Powiedziałaś, że mogę jej używać w nagłych wypadkach. Ślub nie jest nagłym wypadkiem, Hayley. Ale dostawcy. Jeśli nie zapłacimy, stracimy wszystko. Naprawdę chcesz zrujnować ślub swojej jedynej córki?
To zdanie, ta przepełniona poczuciem winy prośba. Nie kochasz mnie wystarczająco, żeby to naprawić? Chcę, żebyś miała piękny ślub, powiedziałam, ale chcę, żebyś za niego zapłaciła sama, tak jak robią to dorośli. Zamilkła. Słyszałam jej oddech, słyszałam, jak się gotuje, próbując wymyślić, jak obrócić tę sytuację na swoją korzyść. Jesteś nierozsądna. Być może, powiedziałam, ale jestem też jasna. Odłożyłam słuchawkę. Kiedy wróciłem do domu ze sklepu z narzędziami z nowymi zamkami, samochód Travisa już stał na podjeździe. Wszedłem do środka i zobaczyłem Taszę miksującą smoothie z owoców z mojej lodówki, a jej kryształy rozłożone na stole w jadalni. Travis podniósł wzrok z nad telefonu. Hej, coś jest nie tak z moją kartą debetową. Położyłem torebkę na blacie. Nie, Travis, działa tak, jak powinna. Mrugnął. Co się dzieje? Hayley się denerwuje. Zablokowałam ci dostęp do moich kont bankowych, powiedziałam spokojnym tonem. Wiem też o sytuacji twojej siostry. Tasza zaśmiała się nerwowo. Marta, przestraszyłaś nas. Myśleliśmy, że miałaś udar lub coś podobnego. Nie, powiedziałam, kierując się w stronę drzwi z nowymi zamkami w ręku. Po prostu się obudziłam, to wszystko. Nowe zamki zostały zamontowane przed południem. Stare klucze wrzuciłam do słoika, który schowałam głęboko w szufladzie kuchennej. Czułam, że to symboliczne, jakby zamykałam w nim dawną wersję siebie. O szesnastej siedziałam w pachnącym skórą biurze Janet Morrison i z spokojną precyzją przedstawiałam wszystko. Nieautoryzowane opłaty, lata finansowej współzależności, emocjonalne wymazanie. Janet słuchała bez osądzania, tylko od czasu do czasu robiąc notatki. To może stanowić finansowe znęcanie się nad osobą starszą, stwierdziła rzeczowo. Nie chcę wnosić oskarżenia, powiedziałam jej. Chcę tylko, żeby zrozumieli, że zasady się zmieniły. W takim razie jasno to zaznaczymy w pani testamencie, odpowiedziała. Przed kolacją w domu panowała cisza, ale nie była to ta pusta, pełna smutku cisza, do której przyzwyczaiłam się od śmierci Geralde. Ta była inna, zamierzona, czysta. Kiedy otworzyłem butelkę wina i podgrzałem resztki zupy, ktoś zapukał do tylnych drzwi. Była to kobieta z domu dwa domy dalej, ta z różami i idealnym ogrodem przed domem. Trzymała naczynie żaroodporne i uśmiechnęła się niepewnie. Jestem Karen Delaney. Mieszkam w białym domu z czerwonymi okiennicami. Mam nadzieję, że nie przeszkadzam, ale wcześniej słyszałam krzyki, a potem objechał samochód. Chciałam tylko sprawdzić, czy wszystko w porządku.
Przez chwilę zastanawiałam się, czy nie zbyć jej grzecznym kłamstwem. Ale zaskoczyłam samą siebie. Właściwie to nie jest w porządku, ale pracuję nad tym. Karen podniosła naczynie. Zrobiłam za dużo lasagna, a jedzenie w samotności mi się nudzi. Zauważyłam, że się uśmiecham. Proszę wejść. Właśnie otworzyłam butelkę. Zjadłyśmy razem przy kuchennym stole, stole Geralde, rozmawiając o przepisach na róże i dorosłych dzieciach, które zapominają, że matki też są ludźmi. Opowiedziałam jej wszystko, a ona słuchała tak, jak robią to prawdziwi przyjaciele, nie udzielając rad, ale po prostu będąc obecna. Kiedy wychodziła, ścisnęła moją dłoń i powiedziała: następnym razem to ty przychodzisz do mnie na werandę. Po raz pierwszy od lat uwierzyłam, że może być następny raz, na który warto czekać. Następnego ranka oblężenie wznowiono. Otworzyłam rolety i zobaczyłam samochód Hailey na moim podjeździe. Siedziała na schodach werandy, z rozmazanym makijażem, rozczochranymi włosami, ściskając papierowy kubek z zimną kawą. Nie spieszyłam się z ubieraniem, zrobiłam tosty, nastawiłam czajnik. W końcu, o ósmej trzydzieści, otworzyłam drzwi. Mamo, wykrztusiła. Jestem tu od piątej. Wyglądasz na wyczerpaną, powiedziałam, wychodząc na ganek. Nie spałam, nie jadłam. Ślub się nie odbędzie i nie rozumiem, dlaczego mi to robisz. Nic ci nie robię, odparłam łagodnie. Po prostu nie robię już dla ciebie nic. Mrugnęła. Wczoraj odwołano rezerwację sali, ponieważ nie wpłynęła płatność. Nie powiedziałam nic. Hailey usiadła obok mnie na ławce zbudowanej przez Geraldę. Nadal była moją córką i nadal ją kochałam, ale coś się zmieniło. Nie wyglądała już jak dziecko. Wyglądała jak kobieta stojąca na krawędzi własnych konsekwencji. Wiem, że nawaliłam, szepnęła. Nie powinnam była używać twojej karty. Byłam po prostu przytłoczona. Przytłoczona? Powtórzyłam. Tak przytłoczona, że zapomniałaś zaprosić mnie na kolację zaręczynową? To nie ja, odparła szybko. To była rodzina Dawida. To była mała uroczystość. Tylko najbliższa rodzina. Jestem twoją matką, Hailey. Najbliższa rodzina. Odwróciła wzrok. Kiedy stałam się osobą, którą można pominąć? Zapytałam.
Kiedy zdecydowałaś, że jestem dobra tylko do płacenia rachunków, a nie do bycia obok? Łzy napłynęły jej do oczu. Nie chciałam cię zranić. Myślałam, że nie chcesz przyjść. To nieprawda. Tak sobie wmawiasz, żeby nie czuć się winna. Zakryła twarz dłońmi. Dobrze. Zepsułam wszystko. Byłam samolubna. Wykorzystałam cię, ale teraz tu jestem. Przepraszam. Czy to nic nie znaczy? To zależy, odpowiedziałam. Czy żałujesz tego, co zrobiłaś, czy tylko tego, że nie wyszło? Opuściła ręce, otworzyła usta, żeby odpowiedzieć, ale nie wydobyło się żadne słowo. Kocham cię, kontynuowałem. Ale miłość nie oznacza, że nie można wyznaczać granic, a przebaczenie nie oznacza udawania, że nic się nie stało. Więc co? Po prostu mnie odrzucasz? Pozwolisz mi się zniszczyć? Nie, powiedziałem łagodnie. Pozwolę ci nauczyć się, jak się podnieść. Między nami zapadła długa cisza. A jeśli nie dam rady? Zapytała drżącym głosem. Wtedy podniesiesz się tak jak ja, tak jak każda kobieta prędzej czy później. Wstała, chwiejna i niepewna. Nie wiem, czy potrafię ci tego wybaczyć. Nie ma sprawy, powiedziałem. Nie zrobiłam tego dla twojego przebaczenia. Zrobiłam to dla siebie. Zeszła po schodach bez pożegnania, a ja pozwoliłam jej odejść. Minęły trzy dni. Żadnych telefonów, es em esów, nikt nie pukał do moich drzwi, prosząc o klucze, pieniądze lub przysługi. Cisza była tak nieznana, że wydawała się niemal luksusowa. Wtedy, w spokojne wtorkowe popołudnie, zapukał David. Otworzyłam drzwi i zobaczyłam mężczyznę, który wyglądał, jakby też nie spał zbyt wiele. Jego koszula była pognieciona, a twarz napięta, ale nie było w nim wrogości, tylko coś, co wyglądało jak poczucie odpowiedzialności. Dzień dobry, pani Lanston, powiedział. Mam nadzieję, że nie przeszkadzam. Nie, skądże, odpowiedziałam, zapraszając go do środka. Usiedliśmy na ganku, a wiosenna bryza delikatnie muskała krzewy róż Geralde, którymi w końcu znów zaczęłam się zajmować. David sięgnął do kieszeni marynarki i wyciągnął kopertę.
To dla pani. W środku znajdował się czek bankowy na kwotę ośmiu tysięcy pięciuset dolarów. Nie mogę tego przyjąć, odparłam natychmiast. Może pani o odparł. Połowa kosztów ślubu była również moim udziałem. Sala, catering. Nawet jeśli nie wiem, skąd wziąłeś pieniądze, to i tak na tym skorzystałem i chcę to naprawić. Przyjrzałem się jego twarzy. Nie było w niej żadnej sztuczności, tylko szczerość, żal i uczciwość. Hayley cię przysłała? Wydał z siebie pozbawiony humoru śmiech. Ona nawet nie wie, że tu jestem. Nie rozmawialiśmy od czasu, gdy odwołałem ślub. Uniosłam brwi. Odwołałeś ślub? Tak, odpowiedział. Po tym, jak zablokowałaś kartę, zacząłem zadawać pytania, prawdziwe pytania o pieniądze, o twoją nieobecność na kolacji zaręczynowej, o to, co mi powiedziała, a czego nie. Spojrzał na czek w mojej dłoni. Kocham ją, naprawdę. Ale zdałem sobie sprawę, że nie wiem, czy ona jest gotowa kochać kogoś tak, jak wymaga tego miłość, szczerze, uczciwie, bez oczekiwania, że ktoś inny poniesie ciężar. Nie powiedziałam nic, tylko powoli skinęłam głową. Przepraszam za to, co zrobiła, dodał cicho, i za to, że nie dostrzegłem tego wcześniej. To był pierwszy raz od lat, kiedy ktoś przeprosił mnie bez dodatkowych żądań. Bez żadnych zobowiązań, tylko z godnością. Byłam za to głęboko wdzięczna. Tego wieczoru, gdy słońce schowało się za dachami, zobaczyłam samochód Hayley ponownie wjeżdżający na podjazd. Tym razem nie była sama. Z fotela pasażera wysiadła młoda kobieta, prawdopodobnie jej współlokatorka z college'u, Melissa, o ile dobrze zapamiętałam imię. Stały na schodach przed moim domem, niezręcznie i niepewnie. Mamo, zawołała Hayley. Musimy porozmawiać. Otworzyłam drzwi, ale nie wyszłam na zewnątrz. Dobry wieczór, Hayley, powiedziałam, po czym skinęłam głową jej przyjaciółce. Witam. To jest Melissa, powiedziała szybko Hayley, jakby chciała przejść do rzeczy. Słuchaj, wiem, że jesteś zła, ale sprawy wymknęły się spod kontroli. David odszedł. Ślub został odwołany. Mieszkam na kanapie u Melissy. Muszę wrócić do domu. Oto było stare założenie, że bez względu na to, jak źle się sprawy potoczą, zawsze będę planem awaryjnym, siatką bezpieczeństwa, emocjonalną poduszką powietrzną. Nie, powiedziałam po prostu. Hayley mrugnęła. Jak to nie?
To znaczy, że to już nie jest twój dom. Te drzwi zamknęły się, kiedy zdecydowałaś się wyrzucić mnie ze swojego życia, ale nadal oczekiwałaś, że będę je finansować. Melissa poruszyła się niezręcznie. Może poczekam w samochodzie. Może tak, zgodziłam się. Ramiona Hailey opadły, gdy tylko jej przyjaciółka wyszła. Naprawdę to robisz? Zapytała. Pozwolisz swojej córce zostać bezdomną? Nie jesteś bezdomna. Masz pracę, dyplom, możliwości. Nie masz już tylko nieograniczonego dostępu do mnie. Patrzyła na mnie, jakbym ją uderzyła. Czego ode mnie chcesz? Przeprosin? Chcę zrozumienia, powiedziałam. Chcę, żebyś zrozumiała różnicę między powiedzeniem przepraszam, że użyłam twojej karty, a zrozumieniem, jak bardzo mnie zraniło, że uznałaś, że możesz to zrobić. Już przeprosiłam. Wymieniłaś, co zrobiłaś. To nie to samo, co przeproszenie za to, dlaczego to zrobiłaś. Spojrzała na schody. Nie rozumiem, co chcesz, żebym powiedziała. To mi wystarczy. Podniosła głos. To wszystko? Odcinasz mnie? Umrzesz samotnie, żeby udowodnić swoją rację. Prawie się roześmiałem. To nas różni, Hailey. Ty uważasz, że konsekwencje są karą. Ja uważam, że są konieczne. Cofnęła się, a jej twarz stała się twarda. Nie jesteś osobą, za którą cię uważałam. Nie, powiedziałem. W końcu jestem osobą, którą byłam, zanim pozwoliliśmy innym mnie zmienić. Hailey nie pożegnała się, tylko odwróciła się i poszła aleją. Nie płakałem. Nie załamałem się. Nie pobiegłem za nią. Wróciłem do domu, nalałem sobie szklankę wody i usiadłem w fotelu Geralde. Po raz pierwszy od lat cisza nie wydawała mi się samotna. Czułem, że zasłużyłem na nią. Trzy tygodnie później byłam w ogrodzie, z rękami zanurzonymi w ziemi, kiedy głos Karen dobiegł mnie przez płot. Masz nowe kwiaty, zawołała. Byłaś zajęta. Chyba tak, odpowiedziałam, strzepując ziemię z dłoni. Zajęta? To było jedno słowo, które to oddawało. W ciągu dwudziestu jeden dni zmieniłam testament, zamknęłam stare konta i stworzyłam życie, które po raz pierwszy wydawało mi się naprawdę moje. Firma obsługująca kartę kredytową uznała, że mam rację, siedemnaście tysięcy dolarów zostało zwrócone.
Nie wniesiono żadnych zarzutów przeciwko Hayley, ale nie przywrócono jej dostępu. Travis przestał pisać S M S Y, gdy nie odpowiedziałam na jego ostatni pasywno-agresywny M I M. Czek Dawida został zdeponowany na nowe konto, wyłącznie na moje nazwisko. Co najważniejsze, dom był nadal pusty, ale nie smutny, tylko spokojny. Karen i ja zaczęłyśmy pić kawę każdego ranka, czasem na moim ganku, czasem u niej. Rozmawiałyśmy o książkach i ptakach oraz o tym, dlaczego tak długo zajęło nam przełamanie strachu przed własnymi ograniczeniami. Tego ranka przyniosła ulotkę z lokalnej biblioteki. Szukają wolontariuszy do nauki czytania i pisania, powiedziała. Pomyślałam o tobie. Już się zapisałam. Miło było znów być potrzebną, ale tym razem dla mojego umysłu, mojego czasu, a nie pieniędzy. Tego popołudnia siedziałam przy oknie w salonie, oknie Geralde, gdzie słońce wpadało i malowało drewnianą podłogę. Spojrzałam na róże i pomyślałam o nim, o tym, co by powiedział, co by zrobił. Myślę, że byłby dumny nie tylko z granic, które w końcu wyznaczyłam, ale także z spokoju, na który w końcu pozwoliłam sobie mieć. Mój telefon zawibrował, otrzymując S M S A od Karen. Nowa wdowa z biblioteki chce dołączyć do nas jutro na kawę. Myślę, że ją polubisz. Odpowiedziałam, nie mogę się doczekać. Odłożyłam telefon, wzięłam książkę i pozwoliłam, by światło otuliło mnie jak błogosławieństwo. Jeśli ta historia poruszyła cię, podziel się nią. Jeśli przypomniała ci o twojej własnej sile, skomentuj. A jeśli budujesz swój własny spokój, polub i zasubskrybuj. Jesteś ważny nie za to, co dajesz, ale za to, kim jesteś. Nie zapominaj o tym.